Na pewno wszyscy Państwo słyszeliście te słowa: człowiek człowiekowi zgotował ten los, ale i też człowiek człowiekowi musi pomóc. Wielokrotnie jest tak, że ta osoba, którą spotykamy się bardzo blisko, potrzebuje jakiejś naszej pomocy.
Znaczy, jestem niezwykle wdzięczna i bardzo szczęśliwa z tego powodu. Czuję się bardzo doceniona, ale nie tyle, że ja, ale sprawa, którą się zajmuję, to mnie bardzo cieszy i napawa pewną nadzieją.
Ta nagroda nie jest tylko dla osób nominowanych, bo za tymi projektami stoi bardzo dużo ludzi o dobrych sercach, wielu wolontariuszy. Wszystko, co robiliśmy z porywu serca, robiliśmy to dla innych i nie spodziewaliśmy się żadnych wyróżnień.
Robimy rzeczy dobre tam, gdzie nas potrzebują. Tam, gdzie nie ma tłumów, organizacji pozarządowych, po prostu ludzi. Szukamy zapomnianych, przywracamy pamięć i wiarę w człowieka i w człowieczeństwo.
Dobro jest bardzo potrzebne temu światu. Wiadomo, że nie da się uratować całego świata, ale można pomóc jednej osobie, żeby chociaż na chwilkę poczuła się szczęśliwa i mogła zapomnieć o swoich problemach, o swojej chorobie, o swoim nieszczęściu.
Bagaż, który niosę w plecaku z pomocą dla ludzi, czy medyczny, czy żywnościowy i nie tylko, nie waży tyle, co po takiej akcji ten bagaż psychiczny, który się niesie, tak?
Każdy z nas ma całe mnóstwo szufladek wewnątrz siebie i trzyma tam całe mnóstwo dobra, którym może się dzielić. To jest teraz tylko i wyłącznie kwestia tego, czy my znajdziemy tą odpowiednią szufladkę i osobę bądź osoby, które potrzebują akurat zawartości tej szufladki.
Życie ma sens, jeśli jesteśmy aktywni i jeśli poszukujemy tej wartości, a tą wartością w życiu jest dobroć dla drugiego człowieka.
Bardzo lubię pomagać, nie wiem, kieruję się intuicją, chyba wystarczy otworzyć swoje serce i później, nie wiem, Pan Bóg sam <laughs> sprawia, że się dochodzi do celu, jest się później zadowolonym. Tyle dobrych serc mnie otacza, że ja wystarczy, że rzucę jakieś hasło na Facebooku, że jest potrzebne to i to zaraz ktoś się zgłasza, także dobro jest wszędzie.